Numer 9 HD 189733b. W 2005 roku astronomowie odkryli planetę oddaloną o 63 lata świetlne od Ziemi, która przez ich teleskopy wydawała się oszałamiająco piękna. HD 189733 świeciła głębokim kobaltowym błękitem, przypominającym ocean Ziemi widziany z kosmosu. Przez krótką chwilę wydawało się, że znaleźliśmy znajomy widok w obcym kosmosie. Nie znaleźliśmy. To, co odkryliśmy, to jeden z najbardziej wrogich światów, jakie kiedykolwiek zaobserwowano. Ten niebieski kolor nie pochodzi od wody. Pochodzi on od cząsteczek krzemianów unoszących się w atmosferze planety, drobnych fragmentów szkła rozproszonych wśród chmur rozpalonego gazu. Temperatura na HD 189733b sięga 1700 stopni Fahrenheita, czyli jest wystarczająco wysoka, by odparować większość metali. Ale to nie temperatura czyni ten świat prawdziwie koszmarnym. Atmosfera tej planety porusza się z niewyobrażalną prędkością. Wiatry przekraczające 8700 km na godzinę, czyli 7 razy szybciej niż dźwięk, szarpią powierzchnię w nieustannych huraganowych burzach. To nie są pionowe wiatry jak w tornadach na Ziemi. Wieją one poziomo, równolegle do podłoża, tworząc poziomy wir, który okrąża całą planetę. A w tych wiatrach pada deszcz ze szkła. Ekstremalne ciepło odparowuje krzemiany w atmosferze, które następnie kondensują się w krople stopionego szkła. Te krople są porywane przez hipersoniczne wiatry i wyrzucane na boki z prędkościami, które rozszarpałyby każdy znany materiał. Wyobraź sobie, że stoisz w piaskarce wypełnionej stopionym szkłem, wzmocnionej tysiąckrotnie. To, co czyni HD 189733 szczególnie niepokojącą, to fakt, jak podważa nasze założenia dotyczące zamieszkiwalności planet. Nauczyliśmy się szukać niebieskich planet jako potencjalnych ostoi życia, światów, które mogłyby przypominać naszą własną. Jednak ten kobaltowy klejnot w kosmicznej ciemności przypomina, że piękno kosmosu może maskować absolutną zabójczość. Czasami najbardziej ziemski wygląd kryje w sobie najbardziej obcą rzeczywistość. Numer 8. WASP 12b. W 2008 roku astronomowie odkryli, że planeta umiera w czasie rzeczywistym. WASP 12b krąży tak blisko swojej gwiazdy, że podróż na nią zajmuje mu zaledwie 26 godzin, zbliżając się na odległość 3,2 miliona kilometrów od powierzchni gwiazdy. Na takiej odległości planeta doświadcza tak ekstremalnych sił grawitacyjnych, że dosłownie ją rozrywają. Grawitacja gwiazdy rozciągnęła WASP 12b w kształt jaja, wyciągając materiał z atmosfery planety w nieustannym strumieniu gazu, który spiralnie wpada w samą gwiazdę. Temperatury na WASP 12b sięgają 4000 stopni Fahrenheita, co jest wystarczająco gorące, by rozbijać cząsteczki wody i rozdzielać większość związków chemicznych na ich pierwiastki składowe. Jednak to, co czyni ten świat naprawdę dziwaczny, to jego wygląd. Planeta jest niemal niewidoczna. Pochłania 94% światła, które na nią pada, przez co wydaje się ciemną pustką na tle jasności swojej gwiazdy. Naukowcy uważają, że ekstremalne ciepło odparowało metale i inne materiały do atmosfery, tworząc mgłę pochłaniających światło cząstek, które zatrzymują promieniowanie zamiast je odbijać.
Każdej sekundy WASP-12b traci około 6 miliardów ton materii na rzecz swojej gwiazdy. Planeta jest pochłaniana, pożerana przez sam obiekt, który okrąża. Astronomowie szacują, że za około 10 milionów lat, a może nawet wcześniej, WASP-12b przestanie istnieć całkowicie, zamieniając się w rozproszoną chmurę gazu wchłoniętą przez zewnętrzne warstwy swojej gwiazdy. To, co czyni to odkrycie szczególnie niepokojącym, to jego nieuchronność. Nie obserwujemy nagłej katastrofy ani dramatycznej kolizji. Obserwujemy powolną, nieubłaganą śmierć, egzekucję planety rozgrywającą się przez miliony lat. WASP-12b nie może uciec, nie może się ustabilizować. Może się tylko cofać, robić się coraz gorętszym i bardziej zdeformowanym, aż nic nie zostanie. Wygląda na to, że wszechświat nie ma litości dla światów, które zapuszczają się zbyt blisko swoich gwiazd. Numer 7. 55 Cancri E. W odległości 40 lat świetlnych od Ziemi krąży planeta, na której góry zbudowane są z diamentów, a deszcz pada w postaci skrystalizowanego węgla. 55 Cancri E, odkryta w 2004 roku, jest mniej więcej dwa razy większa od Ziemi i 8 razy masywniejsza. Ale jej skład jest zupełnie inny niż cokolwiek w naszym Układzie Słonecznym. To świat bogaty w węgiel, planeta, na której najobficiej występującym pierwiastkiem nie jest krzem ani żelazo, lecz czysty węgiel w postaci krystalicznej. Planeta ta krąży tak blisko swojej gwiazdy, że temperatury na powierzchni sięgają 3900 stopni Fahrenheita, co wystarcza, by stopić większość metali. W tych ekstremalnych temperaturach i ciśnieniach węgiel nie tworzy miękkiego grafitu, jak ten w ołówkach. Krystalizuje się w diament, najtwardszą naturalnie występującą substancję znaną nauce. Naukowcy szacują, że około 1/3 masy tej planety może stanowić czysty diament, warstwa potencjalnie setki mil gruba, znajdująca się pod grafitową skorupą. Aby zrozumieć skalę tego zjawiska, wyobraź sobie to. Jeśli te szacunki są poprawne, 55 Cancri E zawiera więcej diamentów niż kiedykolwiek istniało na Ziemi przez całą historię naszej planety. Góry skrystalizowanego węgla wznoszą się z diamentowych równin pod niebem, gdzie para węglowa skrapla się i spada jako diamentowy deszcz. To świat zbudowany z substancji, którą cenimy najbardziej, a która przez swoje ogromne nagromadzenie staje się całkowicie bezwartościowa. To, co czyni 55 Cancri E szczególnie istotną, to to, co ujawnia na temat formowania się planet. W naszym Układzie Słonecznym planety składają się głównie ze skał i metali, a węgiel występuje jedynie w śladowych ilościach. Jednak 55 Cancri E powstała w regionie niezwykle bogatym w węgiel, być może w protoplanetarnym dysku o innych proporcjach pierwiastków niż nasz własny. Jej istnienie dowodzi, że planety mogą mieć zupełnie różne składy chemiczne w zależności od miejsca i sposobu powstania. 55 Cancri E jest pomnikiem kosmicznej ironii, światem nieskończonych bogactw, do którego nigdy nie dotrzemy, którego nigdy nie dotkniemy i który nigdy nie będzie miał żadnej wartości poza tym, czego może nas nauczyć o zdumiewającej różnorodności światów istniejących poza naszym małym zakątkiem kosmosu. Numer 6 PSR B1257 plus 12 B C I D.
W 1992 roku astronom Aleksander Wolszczan dokonał odkrycia, które nie powinno być możliwe. Trzy planety krążyły wokół pulsara oddalonego o 2300 lat świetlnych od Ziemi. Nie wokół zwykłej gwiazdy, lecz wokół ultragęstego pozostałości po wybuchu gwiazdy, kosmicznego trupa obracającego się 161 razy na sekundę i bombardującego swoje otoczenie śmiertelnym promieniowaniem. Były to pierwsze planety odkryte poza naszym Układem Słonecznym, krążące w ostatnim miejscu, w którym ktokolwiek mógłby się spodziewać znalezienia planet. Pulsary to pozostałości po eksplozji masywnych gwiazd jako supernowych, które zapadają się w kulę o średnicy zaledwie 12 mil, ale zawierające masę większą niż całe nasze Słońce. A SERB 1257 plus 12 obraca się tak szybko, że działa jak kosmiczna latarnia morska, wysyłając wiązki intensywnego promieniowania przez przestrzeń z precyzją zegarka. Środowisko wokół takiego obiektu powinno być całkowicie sterylne, doszczętnie oczyszczone przez supernową, która go stworzyła. A jednak w jakiś sposób te trzy planety istnieją. Krążą po niemal idealnie kołowych orbitach, co sugeruje, że nie zostały niedawno przechwycone, lecz są stabilnymi mieszkańcami tego wrogiego układu. Naukowcy proponują dwie możliwości. Albo te planety przetrwały supernową, która stworzyła pulsara, wytrzymując temperatury sięgające miliardów stopni i promieniowanie, które wyparowałyby większość materii, albo powstały później, zlepiając się z resztek wyrzuconych podczas gwiezdnej eksplozji, zrodzone z popiołów gwałtownej śmierci swojej gwiazdy. Oba scenariusze przeczą tradycyjnemu rozumieniu powstawania i przetrwania planet. Te światy zostały nazwane planetami zombie, martwymi światami krążącymi wokół martwej gwiazdy w układzie, który powinien zawierać jedynie promieniowanie i szczątki. Są skąpane w poziomach energii tysiące razy silniejszych niż cokolwiek w naszym Układzie Słonecznym, co czyni je jednymi z najbardziej wrogich środowisk, jakie można sobie wyobrazić. Odkrycie planet PSRB 1257 plus 12 zmusiło astronomów do ponownego przemyślenia podstawowych założeń dotyczących tego, gdzie mogą powstawać planety i jakie ekstremalne warunki są w stanie przetrwać, udowadniając, że światy mogą istnieć w okolicznościach, które kiedyś uważaliśmy za absolutnie niemożliwe. Numer 5. JOP 1407b. W 2012 roku astronomowie zaobserwowali coś niemożliwego, przechodzącego przed młodą gwiazdą podobną do Słońca, oddaloną o 434 lata świetlne od Ziemi. Przez 56 dni światło gwiazdy przygasało w złożonych, nieregularnych wzorach, zupełnie innych niż te powodowane przez zwykłą planetę. Kiedy badacze przeanalizowali dane, zorientowali się, że są świadkami czegoś bezprecedensowego – planety z pierścieniami. Nie skromnych pierścieni, jak osopłem. Pierścieni tak ogromnych, że rozciągają się na 75 milionów mil, czyli niemal na taką samą odległość, jaka dzieli Ziemię od Słońca. System pierścieni J1407b jest 200 razy większy niż pierścienie Saturna, największe, jakie kiedykolwiek zaobserwowaliśmy. Gdyby ta planeta krążyła wokół naszego Słońca zamiast Saturna, jej pierścienie zdominowałyby nasze nocne niebo, wydając się kilka razy większe od pełni Księżyca i widoczne nawet w ciągu dnia. Pierścienie zawierają wystarczająco dużo materii, by zbudować dziesiątki, a może nawet setki księżyców, a przerwy w ich strukturze sugerują, że proces powstawania księżyców już się rozpoczął.
To, co czyni te pierścienie szczególnie tajemniczymi, to ich stabilność. Tak ogromne pierścienie nie powinny istnieć. Siły grawitacyjne działające w tym układzie powinny je rozerwać lub sprawić, że w stosunkowo krótkim kosmicznym czasie zapadną się, tworząc księżyce. A jednak istnieją, przecząc naszym modelom z dynamiki pierścieni i formowania się planet. Niektórzy astronomowie sugerują, że pierścienie mogą być zjawiskiem tymczasowym, być może wynikiem niedawnej kolizji lub przechwycenia. Inni proponują, że J1407b może mieć unikalne właściwości grawitacyjne, których jeszcze nie rozumiemy. To odkrycie podważa wszystko, co sądziliśmy o powstawaniu pierścieni. Pierścienie Saturna, niegdyś uważane za wzorzec planetarnych systemów pierścieniowych, w porównaniu z nimi wydają się skromne. 1407b posiada strukturę pierścieniową tak ogromną, że istnieje ona na teoretycznych granicach tego, co powinna dopuszczać grawitacja. Jeśli pierścienie mogą osiągać tak ogromne rozmiary wokół jednej planety, jakie inne ekstremalne zjawiska mogą istnieć w niezbadanych zakątkach naszej galaktyki? Numer 4. TRES 2b. W 2006 roku astronomowie korzystający z transatlantyckiego przeglądu egzoplanet odkryli coś, co nie powinno istnieć. Gazowego olbrzyma krążącego wokół gwiazdy podobnej do Słońca, oddalonego o 750 lat świetlnych, który niemal w ogóle nie odbijał światła. TRES 2b, jak ją nazwano, pochłania ponad 99% światła, które na nią pada, przez co jest ciemniejsza niż węgiel, ciemniejsza niż czarna farba akrylowa, ciemniejsza niż jakakolwiek planeta czy księżyc w naszym Układzie Słonecznym. Ta ciemność jest głęboka i niezwykle dziwna. Większość gazowych olbrzymów odbija znaczną ilość światła ze swoich gwiazd. Jowisz odbija około 52% padającego na niego światła słonecznego. Saturn odbija około 47%. Nawet odległy Neptun, mimo swojego głębokiego niebieskiego koloru, odbija 41%. TRES 2b odbija mniej niż 1%. To nie tylko ciemność, to najciemniejszy znany obiekt we wszechświecie, który nie jest czarną dziurą. Co mogłoby sprawić, że planeta jest aż tak czarna? Naukowcy zaproponowali kilka teorii, ale żadna z nich nie jest w pełni satysfakcjonująca. Planeta krąży niezwykle blisko swojej gwiazdy, wykonując pełny obieg w zaledwie 2,5 dnia. Ta bliskość powoduje, że temperatury na powierzchni przekraczają 1800 stopni Fahrenheita, co jest wystarczająco gorące, by odparować niektóre chemikalia w atmosferze. Naukowcy uważają, że mogą tam występować pochłaniające światło związki, takie jak odparowany sód i potas, a także tlenek tytanu, który może działać jak kosmiczna pułapka na światło. Jednak te teorie mają trudności z wyjaśnieniem tak absolutnej ciemności. Coś w chemii atmosfery TRES 2b pochłania światło z niespotykaną dotąd skutecznością. Planeta nie jest całkowicie niewidzialna. Emituje słabą czerwonawą poświatę własnego ciepła, co nadaje jej upiorny, żarący się wygląd na tle czerni kosmosu. TRES 2b stanowi fundamentalne wyzwanie dla naszego rozumienia atmosfer planetarnych. Odkryliśmy, że światy mogą być nie tylko inne niż Ziemia, ale inne w sposób, którego nigdy się nie spodziewaliśmy. Ta planeta istnieje jako pustka w przestrzeni, kula ciemności krążąca wokół olśniewającej gwiazdy, pochłaniająca światło i nie oddająca go z powrotem. Numer 3. Kelt 9b.
W 2017 roku astronomowie zidentyfikowali najgorętszą planetę, jaką kiedykolwiek odkryto. Kelt 9b, położona 670 lat świetlnych od Ziemi, doświadcza temperatur powierzchniowych sięgających 7800 stopni Fahrenheit. To jest goręcej niż około 80% wszystkich gwiazd we wszechświecie. Dzienna strona tej planety jest gorętsza niż powierzchnia naszego własnego Słońca. Nie powinna istnieć w żadnej rozpoznawalnej formie, a jednak jakoś istnieje. Ekstremalna temperatura tworzy warunki, jakich nie zaobserwowaliśmy nigdzie indziej. Atmosfera jest tak gorąca, że cząsteczki nie mogą się tworzyć. Wodór, który normalnie pozostaje stabilny nawet przy tysiącach stopni, jest rozrywany na pojedyncze atomy. Cięższe pierwiastki takie jak żelazo i tytan zostały odparowane do postaci gazu, unosząc się w atmosferze, w której chemia, jaką znamy, przestała działać. Złożone cząsteczki są niemożliwe do powstania. Przetrwać mogą jedynie cząstki atomowe. Ale Kelt 9b czeka jeszcze bardziej ponury los. Intensywne promieniowanie gwiazdy zdziera atmosferę planety w zastraszającym tempie. Każdej sekundy planeta traci miliony ton wodoru, które uciekają w przestrzeń kosmiczną, a jej atmosfera wykrwawia się w pustkę. Astronomowie zaobserwowali ten proces bezpośrednio, obserwując, jak za planetą ciągnie się kometarny ogon uciekającego gazu. Kelt 9b wyparowuje, dosłownie wrze pod nieustannym atakiem promieniowania gwiazdy. Planeta jest zablokowana pływowo, z jedną półkulą na stałe zwróconą w stronę swojej gwiazdy. To powoduje różnicę temperatur sięgającą tysięcy stopni między stroną dzienną a nocną, napędzając wiatry atmosferyczne o prędkościach, które rozerwałyby każdą stałą strukturę. Strona nocna, choć chłodniejsza, wciąż przekracza 4000 stopni Fahrenheita. To wystarczająco dużo, by stopić większość metali. Kelt 9b stanowi ekstremalną granicę przetrwania planet. Istnieje w stanie ciągłego niszczenia, zbyt gorąca dla cząsteczek, zbyt bombardowana, by utrzymać atmosferę, a jednak na tyle masywna, że jeszcze całkowicie nie zniknęła. To świat w swoich ostatnich konwulsjach, pokazujący nam, że planety mogą istnieć nawet w warunkach, które aktywnie dążą do ich zniszczenia. Numer 2. Gliese 436b. W 2004 roku astronomowie wykryli planetę wielkości Neptuna, krążącą wokół czerwonego karła oddalonego o 30 lat świetlnych od Ziemi. To, co tam odkryli, przeci podstawowym prawom fizyki, jakie znamy. Gliese 436b pokryta jest lodem, ale ten lód istnieje w temperaturze 800 stopni Fahrenheit. To płonący lód, substancja, która nie powinna istnieć. Woda na Ziemi występuje w trzech znanych nam stanach. Poniżej 32 stopni zamarzia wód. Powyżej 212 stopni wrze i zamienia się w parę. Te przemiany są absolutne, rządzone przez temperaturę i ciśnienie w przewidywalny sposób. Gliese 436b całkowicie łamie tę zasadę. Masa tej planety tworzy tak ekstremalne siły grawitacyjne, że woda zostaje sprasowana do egzotycznego stanu zwanego lód X. Pomimo temperatur wystarczająco wysokich, by stopić ołów, ogromne ciśnienie uniemożliwia cząsteczkom wody swobodne poruszanie się. Są one uwięzione w krystalicznych strukturach, zmuszone do pozostania w stanie stałym przez miażdżący ciężar grawitacji planety. Ten lód nie topnieje, bo fizycznie nie może. Ciśnienie zbyt duże. To tworzy paradoks, który podważa nasze rozumienie samej materii. Gdybyś jakimś cudem mógł stanąć na powierzchni Gliese 436b, Jednocześnie paliłbyś się od gorąca i stał na twardym lodzie. Woda byłaby wystarczająco gorąca, by poparzyć, a jednocześnie na tyle twarda, by utrzymać twój ciężar. To stan materii, który nie występuje nigdzie w naszym Układzie Słonecznym, przypominający nam, że wszechświat zawiera warunki tak ekstremalne, iż powstają w nich substancje, których ledwo jesteśmy w stanie pojąć. To, co czyni to odkrycie szczególnie niepokojącym, to fakt, co sugeruje na temat różnorodności warunków panujących na planetach. Przez wieki badaliśmy wodę w jej znanych nam postaciach, budując naszą wiedzę o chemii wokół jej przewidywalnych zachowań. Gliese 436b pokazuje nam, że nawet najbardziej podstawowe substancje mogą zachowywać się w zupełnie obcy sposób, jeśli zostaną spełnione odpowiednie warunki. Jeśli lód może płonąć, jaka inna niemożliwa materia czeka na odkrycie w kosmosie? Numer 1. WASP 76b. W 2016 roku astronomowie odkryli świat, w którym prognozy pogody uwzględniają spadający z nieba stopiony metal. WASP 76b, położona 640 lat świetlnych od Ziemi, to gazowy olbrzym nieco większy od Jowisza, który doświadcza najbardziej obcych warunków atmosferycznych, jakie kiedykolwiek zaobserwowano. Na tej planecie nie pada deszcz wody, tylko deszcz żelaza. WASP 76b jest związana pływowo ze swoją gwiazdą, co oznacza, że jedna półkula stale zwrócona jest ku Słońcu, podczas gdy druga pozostaje w wiecznej ciemności. Po stronie dziennej temperatury sięgają 4350 stopni Fahrenheita, co jest wystarczająco gorące, by zamienić żelazo w gaz. Potężne wiatry, napędzane ekstremalną różnicą temperatur między dniem a nocą, przenoszą parę żelaza przez planetę w kierunku chłodniejszej strony nocnej, gdzie temperatura utrzymuje się na poziomie 2400 stopni Fahrenheita. Gdy para żelaza przedostaje się na nocną półkulę, napotyka temperatury na tyle niskie, że może dojść do kondensacji. Gazowe żelazo skrapla się w krople cieczy, a te krople spadają z nieba jako deszcz z płynnego metalu. Wyobraź sobie, że stoisz na granicy dnia i nocy, obserwując, jak dosłownie żelazna kurtyna opada z chmur, żarący się pomarańczowo-czerwonym blaskiem, gdy miliardy kropli płynnego metalu spadają w dół na powierzchnię. Skala tego zjawiska jest oszałamiająca. Naukowcy szacują, że każdego dnia przez atmosferę WASP 76b krążą tony żelaza, które po jednej stronie planety odparowuje, a po drugiej spada w postaci deszczu w nieustannym cyklu. Po nocnej stronie prawdopodobnie znajdują się rozległe kałuże, a nawet oceany ciekłego żelaza, nieustannie zasilane przez metaliczne opady z góry. To, co czyni WASP 76b najdziwniejszą odkrytą przez nas planetą, to fakt, że łączy ona wiele ekstremalnych warunków w jeden spójny, koszmarny system. To nie tylko kwestia wysokiej temperatury. To nie tylko kwestia synchronizacji obrotu z ruchem orbitalnym. To świat, w którym podstawowe pierwiastki geologii planetarnej istnieją w zupełnie obcych stanach, gdzie granica między chemią atmosferyczną a składem powierzchni zaciera się w coś, do czego nie mamy ziemskiego odniesienia. WASP 76b zmusza nas do zmierzenia się z pokorną prawdą. Różnorodność światów we wszechświecie przekracza wszystko, do czego przygotowało nas ziemskie doświadczenie, a istnieją systemy pogodowe, które sprawiają, że nasze najbardziej gwałtowne burze wydają się łagodne w porównaniu. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, kliknij wideo na ekranie i koniecznie zasubskrybuj kanał.